Witajcie, ogłoszenie wyników. Standardowo, jak słyszycie chrapanie, jest to aktoreczka drugiego planu, która mnie bardzo wspiera przez sen. Powiem Wam tak, bardzo dużo się komentarzy mm, pojawiło. Jedna osoba bardzo fajnie napisała, a tu teraz chodzi mi ogólnie o konkurs, który właśnie jest tu zrobiony, że po prostu kupę osób, może nie mówię, że wszyscy, ale większość osób to są po prostu łowcy konkursów. No niestety tak to wygląda. Ale już mniejsza z tym. Już mam wyłonionych pięciu zwycięzców. Mam nadzieję, że mm, pozwolicie, że przeczytam, mm, jakie te komentarze się pojawiły. A i od razu Wam mówię, bo właśnie dużo mm, takich było, mm, nie tylko pod tym filmikiem komentarzy, ale Was bardzo proszę, piszcie, nie piszcie do mnie pani, tylko piszcie normalnie przez ty. Jak do koleżanki, czy zdrowotek, czy Ala. Piszcie jak do koleżanki, proszę Was, nie piszcie do mnie pani, nie lubię tego bardzo. Wolę, żeby to taki był kontakt jak koleżanka z koleżanką, kolega z koleżanką, a nie pan pani. Dobra, to lecimy. Pierwsza osoba, która została wyłoniona, jest to Brygida Zawitkowska. Brygida Zawitkowska. Przeczytam szybko, postaram się przeczytać, co napisała. szóstego grudnia kojarzy mi się, i to była, był jeden z pierwszych komentarzy. Naprawdę wszystkie komentarze przeczytałam, było ich sporo. Wszystkie <laughs> przeczytałam po kolei, więc żeby nie było, że to było jakieś losowanie, nie, po kolei wszystkie komentarze czytam i te, co mnie zaciekawiły, po prostu zostały nagrodzone. szóstego grudnia kojarzy mi się ze świętami. Możemy wspólnie spędzić czas z rodziną i, z, i przy nich cieszyć się upominkami. Kojarzy mi się też z e, pomocą. Co roku na święta z rodzicami ofiarujemy Caritas, e, Polsk-, Polska ubrania, zabawki. Pomimo że niektórzy ludzie nie mają pieniędzy, aby spędzić święta, my im gwarantujemy spędzenie czasu, na, czasu nawet w tym, w tych trudnych dniach życia. Każdy z nas może pomóc. Kojarzy mi się również z wolnym dniem od szkoły pracy. Niestety ja takiego szczęścia nie mam. Pracuję w święta prawdopodobnie też. Mam taki zawód, a nie inny. To chyba najbardziej się podoba każdemu. I tu jeszcze też było inny komentarz, ale to tam mniejsza z tym. Dlatego Brygida yy, Zawi... Nazwiska, powiem Wam, czasami są okropne, czy to ksywy, nazwiska Zawitkowska. Więc sorry, że tak dukam, ale po prostu są takie nazwiska. Druga osoba jest to, już Wam mówię kto, tylko muszę sobie znaleźć, bo sobie na karteczce wy-, wypisałam. Słodycze jedzenia z całego świata. Jest to druga osoba, która też otrzyma nagrodę.
szóstego grudnia kojarzy mi się z yy, radością, ciepłem. Zawsze jak już jest szóstego grudnia, to czas szybciej mi leci do świąt. Ten dzień jest jakoś w swoim rodzaju wyjątkowy dla mnie, gdyż jestem ciocią dwóch chłopaków o imieniu Gabryś i Michał. I tak się złożyło, że e, zawsze w ten dzień przyjeżdżają do mnie i e, podarowuję im wspaniałe prezenty. Chodzi między innymi o to, że mogę ich w końcu zobaczyć, bo mieszkają bardzo daleko ode mnie. E, jak jest śnieg, to uwielbiam, uwielbiam ich zabierać na spacer, lepić bałwany, sypać się, się śniegiem. Są dla mnie, mm, gdzie to jest? Najważniejsi. Krótko mówiąc, szóstego grudnia to dzień, w którym mogę ich w końcu zobaczyć i przytulić. I już nie mogę się doczekać coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Pozdrawiam Cię. Eee, tak, a tu dla Ciebie piosenka, żeby Ci się zrobiło ciepło w mroźne dni. Dziękuję bardzo. Ten komentarz też bardzo mi się spodobał. Powiem Wam tak, wcześniejszy bardzo mi się spodobał, bo to był jeden z pierwszych komentarzy, gdzie faktycznie napisała ta osoba, ta Brygida, yy, że bardzo lubi pomagać innym osobom. Też bardzo lubię pomagać osobom i bardzo doceniam te osoby, co pomagają innym osobom. Więc tak to wygląda. Myślę, że święta to jest taki czas, że możemy się cieszyć. Yy, tu właśnie też mi się to spodobało, że właśnie spotkanie z rodziną i w ogóle. Na pewno będą komentarze, ja też coś takiego napisałam, tego typu, ale to był jeden z pierwszych komentarzy, gdzie takie coś się pojawiło, dlatego to zaważyło. Mm. Powiem Wam tak, ja też się spotykam z rodziną, ale niestety <laughs> jest to z reguły u mnie święto zmarłych. Tak to wygląda, że właśnie w ten dzień się spotykamy z rodziną. Dobra, może mniej gadania, lecimy dalej. Następna osoba, bo mam nadzieję, że nic nie będziecie mieć przeciwko, że po prostu przeczytam na głos, co mnie po prostu tu zainteresowało. To jest bardzo też fajny komentarz, krótki i jest to osoba Konstancja Kosteczka. Konstancja Kosteczka, tak. szóstego grudnia kojarzy mi się z Mikołajem, ciepłem i dawanie prezentów i sprawianie przyjemności tym, na których nam zależy. Myślę, że to też jest bardzo ważne. Jeszcze są dwie nagrody. Następna osoba jest to. Już znajdę. Ja byłam na karteczce, tak jak mówiłam wcześniej, wypisane. Wiem, że się powtarzam, no ale niestety tak to już jest. Pewnie następna osoba czeka z niecierpliwością. Też jest fajny, krótki komentarz. Jest to Weronisia dwa tysiące dwa.
Um, chociaż nie, to jest dłuższy komentarz. Hejka. Mi szóstego grudnia kojarzy się z trzy kropeczki. E, niestety, niestety albo stety urodzinkami. Tak, mam szóstego grudnia urodziny i nie, nie, mam na imię Mikołaj. Na szczęście jestem kobietą. Bardzo cieszę, cieszę się, że mam wtedy urodziny, bo kocham czas świąteczny. Mówię wam tak, to nie jest... Nie wygrała ta osoba ze względu, że ma urodziny, to mówię wam od razu. Nie. Mm. Bardzo cieszę się, że mam wtedy urodziny, bo kocham czas świąt, ale rodzice i znajomi zabiegani. Mało kto ma wtedy dla mnie czas, ale jest jeszcze jedna sprawa, rzecz o mianowicie moja ciocia urodziła, urodzi za niedługo, bo kilka dni synka, tak trochę napisane, <laughs> kali chcieć, kali mieć. I wiecie, na kiedy ma termin? Oczywiście na szóstego grudnia. Bardzo się cieszę. Tym razem będzie już miał jak na imię Mikołaj po pradziadku. A przy okazji w Mikołaju, jejku, świetnie. A jeśli chodzi o to, z czym kojarzy mi się Mikołaj, to powiem taką krótką historię. Na nasza rodzina jest ze specyficzną, poczuci- specyficznym poczuciem humoru. Wygląda to tak, że zawsze musi się coś wydarzyć. Zazwyczaj opowiadała to wujkowie, wpadli na genialny pomysł i pobrali, przebrali się za Mikołaja. Jednak Mikołaja tylko jakiego? Miał on na sobie jakiś, jakąś maskę i wyglądał jak najgorszy potwór. Serce mało mi się nie wyskoczyło. Do teraz mam uraz i boję się Mikołajów. To żeby przełamać ten... Mm, jak nie słyszeliście, to proponuję jeszcze raz sobie przeczytać Weronisia dwa tysiące dwa. Proponuję, żebyś właśnie wzięła i... Mm, jak to nazwać? Kurczę, no. Żeby skończyła się ta trauma do Mikołajów, dlatego też postanowiłam, żebyś wygrała, ale nawet nie o to chodzi. Powiem wam tak, co, co mnie urzekło w tym komentarzu. Urzekło mnie to, bo podejrzewam, że nie wiecie. szóstego grudnia też w tego roku miałam zostać ciocią, ale prawdopodobnie zostanę szybciej, już trzydziestego listopada. Więc to też tak, tak ten, tak... No tak to jest, dlatego tak... A w ogóle też mi się spodobał ten komentarz, taki bardzo pozytywny. Mm, ja, ja, ja sobie zdaję z tego sprawę, że pewnie pojawi się, się Kupę osób, że, że takie coś, coś tam, bo to tak się zawsze pojawi, tyle osób, że a czemu nie ja, bo to, tyle się rozpisałam, to coś, coś, coś. Ale niestety tak to wygląda. I ostatnia osoba, która wygrała, jest to Aiko Gomi. szóstego grudnia kojarzy mi się z Mikołajem. Zawsze szóstego grudnia wieczorem siedzimy z rodzicami. Powiem wam, to jest... Yy, zaraz wam przeczytam, to się rzadko zdarza. Ja, moi rodzice i brat wieczorem przy stole i co najmniej z dwie trzy godziny gramy w gry planszowe. Powiem wam szczerze, w moim przypadku to bardzo rzadko się zdarzało. Może w waszych rodzinach takie coś częściej się zdarzało, ale niestety w moim przypadku bardzo rzadko się takie coś zdarzało. To jest niesamowite. Bez internetu, bez niczego, tylko ja i rodzina. Rano wiadomo, wstajemy i prezenty. Staram się też coś rodzicom dać, mimo to, że nie wierzą w Mikołaja i mówią, że nie trzeba, ale rodzi... ale rodzina ponad wszystko. Też mi się spodobało, bo jest to fajna sprawa, takie faktycznie spędzenie miło czasu z najbliższymi. Ja nie mówię tu już akurat o dziadkach, ale jest to fajna sprawa. To jeszcze raz może Wam powiem, kto wygrał, powtórzę. Jest, jest to pięć osób. Brygida Zawikowska, Słodycze jedzenie z całego świata, Konstancja Kosteczka, Weronisia dwa tysiące dwa, Aiko Gomi. Bardzo gratuluję tym osobom. Proszę o mm, wysyłanie swojego adresu. Na dole zostawię Wam mm, pod filmikiem adres mailowy, na który możecie wysyłać. I tyle. Bardzo Wam gratuluję. Oczywiście Wam życzę wesołych świąt. Świąt w ogóle Mikołaja. I jeszcze raz bardzo Wam gratuluję. Powiem Wam szczerze, bardzo się nad wszystkimi komentarzami wahałam. Miałam takich parę... Mm, jak tu mam na karteczce wypisane, jeszcze nad takimi komentarzami się wahałam, po prostu musiałam sobie przejrzeć po paru minutach jeszcze raz to. Dosyć e, ciężko było mi wybrać. Powiem Wam szczerze, takie wybieranie jest ciężkie. Myślę, że lepsze jest losowanie, jak się losuje te paczki, chociaż to jest mniej sprawiedliwie, tak mi się wydaje. To mi się wydaje, że jest tak w miarę sprawiedliwie. Ja mówię, ja staram się oceniać tak, jak ja mm, uważam. Ale no mówię, staram się y, oceniać te komentarze y, sprawiedliwie. Podejrzewam, że już nie wszyscy się z tym zgodzą, no trudno. Ale powiem Wam szczerze, jedna rzecz mnie zaciekawiła, nikt nie napisał z Was, z czym Wam się mogą kojarzyć święta. Mi się kojarzą oczywiście z, z czym? Z filmem Kevin sam w domu albo Kevin w Nowym Jorku. Nikt tego nie dał. A, a myślałam, że może ktoś da, da takie coś.
Ale no niestety nikt nie dał tego, bo akurat mi się z tym, nie licząc tu słodyczy i w ogóle, ale zazwyczaj właśnie Kevina już puszczają właśnie w Mikołaja. Jest to jeden z pierwszych filmów, który uhuhu, lata całe leci i co roku go oglądam. Więc właśnie myślałam, że może ktoś da. Więc gratuluję jeszcze raz e, tym osobom. Myślę, że obserwujcie, może jeszcze coś w tym miesiącu się pojawi, jakiś konkurs, nie obiecuję, ale może się pojawi, zobaczymy. Jak nie w tym, jak nie w tym miesiącu, to w następnym, w grudniu. Może coś na gwiazdkę jeszcze będzie. No nie wiem, jakiś konkurs, no mówię, nie chcę obiecywać, ale bardzo gratuluję tym osobom, więc zapraszam do wysyłania e, adresów na mojego maila. Jeszcze raz bardzo Wam serdecznie gratuluję. Cześć, zapraszam Was do oglądania filmików w akcencie świątecznym.